Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Dziś porównanie dwóch przyrządów do niewidocznych połączeń. Jeden Powerfix z Lidla, a drugi jest to Wolfcraft. Zapraszam na film. Oba przyrządy dostajemy w skrzyneczkach, więc żeby nie przedłużać, otwieramy jedną, drugą i zrobimy szybkie w miarę porównanie jednego zestawu i drugiego zestawu. W obu zestawach, jak i w Powerfixie, jak i w Wolfcrafcie, dostajemy taką samą ilość wkrętów. Też dostajemy zaślepki bukowe w jednym i w drugim zestawie, kluczyk imbusowy do naszej tulejki, blokady na wiertle. Tu już mam w Powerfixie założoną tą tulejkę. Do tego jest jeszcze bit w jednym i w drugim. No i wiertło stopniowe dziewięć i pół. No i oczywiście to, co najważniejsze, nasz przyrząd wyciągniemy z jednego, wyciągnę z drugiego. Dodatkowo w zestawie Powerfixa mamy ścisk śrubowy. Przejdę do sedna, czyli do przyrządów. Czy jest jakaś różnica między jednym a drugim? W Wolfcrafcie mamy skalę, gdzie możemy sobie zmierzyć grubość naszego materiału. W Powerfixie jest to samo. Ten nasz, nasza blokada materiału, do której dosuwamy, w Powerfixie się nam wysuwa, a w Wolfcrafcie musimy przekręcić. Czy ma to wpływ na pracę? Na początku myślałem, że nie ma, a jednak ma. Na Wolfcrafcie położę rękę i on mi się nie schowa, a na Powerfixie, jeżeli przez nieuwagę położę rękę, on się nam schowa. W tym momencie, chcąc coś zmierzyć, zaczepić o cokolwiek, już nie zaczepię, bo muszę go wysunąć z powrotem. Z drugiej strony w Powerfixie mamy narysowane wiertło i po regulacji dosuwamy i ustawiamy nasz pierścień. Tu akurat mam pierścień ustawiony na dwadzieścia siedem milimetrów grubości materiału, a w Wolfcrafcie nie ma nic. W Wolfcrafcie, żeby ustawić wiertło i go zblokować, musimy nasze wiertło włożyć w otwór prowadzący, wyrównać tu do czoła i wtedy dopiero założyć tulejkę. Następną rzeczą jest właśnie skala. Skala jak i w Wolfcrafcie, jak i w Powerfixie jest dwanaście, dziewiętnaście, dwadzieścia siedem i trzydzieści osiem milimetrów. W Wolfcrafcie mamy ją tu z boku wytłoczoną, a w Powerfixie mamy tu u góry. Różnica jest taka, że po ustawieniu przykładowo trzydzieści osiem w Wolfcrafcie, ustawienie głębokości trzydzieści osiem w Powerfixie, tą chcąc ścisnąć, Nie da rady i wymiar, który mamy ustawiony, nam się nie przesunie. Niestety w Powerfixie mamy z jednej strony i z drugiej strony przyciski, które naciskamy i nam się blokują, ale po mocniejszym przyciśnięciu przyrząd nam się składa. Ten dziubeczek, który nam wchodzi w te wytłoczenia, no jest troszkę, bym powiedział, lepszy. Z rzeczy porównawczych między Powerfixem a Wolfcraftem to by było tyle. Ja sobie skrzyneczki schowam, odłożę sobie tylko wiertła, wezmę materiał na stół i ponawiercamy i zobaczymy, czy jest jakaś różnica w tym, co jest najważniejsze, czyli w nawiercaniu otworów. Ja mam wszystko przygotowane. Do wiertarek pozakładane wiertła, do zakrętarek bity, deseczki mam oznaczone P Powerfix, W jak wolfcraft, żeby nie było niejasności, że coś pozamieniałem, żebym później sam nie zachodził w głowę, czy to było nawiercane tym, czy skręcane tym. Do Powerfixa oczywiście tego ścisku, co jest dostarczony w zestawie, nie będę używał. Jak ma być Powerfix, to będzie ścisk też z Powerfixa, a do Wolfcrafta będę używał ścisku Wolfcrafta. Najpierw ponawiercam płytę wiórową, skręcimy, a później zabiorę się za te kantóweczki sosnowe. Więc zaczynam nawiercanie. Płyta wiórowa osiemnastka, przyrząd ustawiony na dziewiętnaście milimetrów grubości materiału. Teraz zamontuję sobie kawałek płyty dla Wolfcrafta i nawiercimy Wolfcraftem. I teraz chwila prawdy. Wolfcraft i Powerfix.
Tu w Wolfcrafcie tą kieszeń mamy głębszą, w Powerfixie jest mniejsza. Oba przyrządy ustawione na dziewiętnaście milimetrów grubości materiału i tak to mniej więcej wygląda. Więc teraz czas skręcić jedno i drugie. Na pierwszy rzut oka co mogę powiedzieć? Kieszeń wywiercona w Wolfcrafcie była głębsza, co można było zauważyć, nie wiem jak w kadrze wyszło, a w Powerfixie była płytsza i łebki od wkrętów nam tu deczko wystają, tu widać pęk laminat i będzie odszczerbienie. Z drugiej strony tu był mój feller, tu ładnie wszystko się nam zgrało, jak i w Powerfixie, jak i w Wolfcrafcie. Ja z tej strony ponawiercam jeszcze dwa otwory i jednym, i drugim przyrządem na głębokość dwanaście milimetrów i zobaczymy, czy ta kieszeń wyjdzie nam głębsza i te wkręty nam się wtedy schowają. Przyrząd zmieniłem na dwanaście i nawiercam. I powtórka z rozrywki. Nie wiem jak to w kadrze złapie. Tu mamy Wolfcrafta. Ta kieszeń jest głębsza, a tu praktycznie można powiedzieć tło, wiertło, które nam prowadzi otwór pod wkręta, więc można powiedzieć nie ma sensu tego skręcać, bo tym bardziej będzie wystawał łebek. Jeszcze bardziej tu, a mniej w Wolfcrafcie. Materiał mam wymieniony. Aha. Mocujemy i nawiercamy. Więc zabieramy się za skręcanie jednego, jak i drugiego elementu. Powierciłem, skręciłem i co mogę powiedzieć? Z drugiej strony i w jednym przypadku, i w drugim przypadku wkręty nam nie wyszły, czy to płyta wiórowa, czy sosna. Jedyne różnicę zauważyłem to odległość Gdzie mamy brzeg, krawędź naszego materiału, a gdzie zaczyna się nam otwór kieszeniowy od przyrządu. W Wolfcrafcie jest to dwadzieścia sześć milimetrów, a w Powerfixie dwadzieścia pięć milimetrów. Czy jest to spowodowane konstrukcją obu urządzeń, czy kątem nachylenia wiertła? Poza kadrem sprawdzałem po wywierceniu tutaj tych otworów pod grubość dwanaście milimetrów, że tu wyrwało, a tu nie. No niestety ustawione według tego, co wskazuje nam podziałka na Powerfixie. No i oczywiście tu po rozsunięciu wkładałem wiertło i sprawdzałem, no i zgadzało się. Myślałem, że coś źle skręciłem. Dystans czy tulejkę, która nam blokuje, żeby wiertło nie wchodziło za głęboko. Wszystko było w porządku. Tak czy inaczej, czy Powerfix, czy Wolfcraft swoją funkcję spełniają, do czego są przeznaczone. Oba nawiercają, oba skręcają. Do płyty wiórowej nie mam grubszych elementów, bo pokusiłbym się jeszcze skręcić Powerfixem na głębokość dwudziestu siedmiu milimetrów, ustawić i zobaczyć, jak to wyjdzie, czy te wkręty dalej będą łebki wystawać. W każdym bądź razie do, do płyty o grubości osiemnaście milimetrów on się nie nadaje. Wolfcraft jak najbardziej. Rozrywać czy płyty wiórowej z Wolfcrafta, czy z Powerfixa, czy tutaj sosny nie ma sensu. Jeżeli użyję dość sporej siły, to i tak się nam to rozejdzie. A jeżeli to będzie jakaś konstrukcja, tak jak we wcześniejszych filmach, które gdzieś pojawią się na końcu filmu po bokach, gdzie była recenzja samego Powerfixa i recenzja Wolfcrafta, da się to rozerwać bez niczego. A jeżeli jest to jakaś szafka, korpus, to już automatycznie trzyma się nam, bo ma punkty podparcia, tak jak wcześniej wspomniałem we wcześniejszych filmach. Do tego przyjdą jeszcze boki, przyjdzie, przyjdą plecy, więc będzie się nam to trzymało jak najbardziej. Z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że film się podobał. Jeżeli się podobał, łapka w górę. Jeżeli się nie podobał, wiecie co robić. I oczywiście piszcie w komentarzach, co wy sądzicie na temat tych dwóch przyrządów do połączeń niewidocznych. I widzimy się w kolejnej realizacji. Cześć!